Witam widzowie w kolejnym odcinku na tym kanale. I co widzowie? Minęło kilka dni od poprzedniego, gdzie miała być Wigilia. I sobie tak musiałem widzowie zrobić. Ale co widzowie? Lukas sobie jeździ Suprą, po Parku, mu się nudzi. Ostatnio w ogóle Shadow widzowie jest jakby... No można powiedzieć, że nawet nie żywy, nic nie pisze, ani nic. Coś tam z mechanikiem, ten... Ostatnio działał. Ale co on chce? Halo, halo! Co, zmartwychwstałeś? Ostatnio cię w ogóle nie było. Co było?
Witam, witam cię. W Liberty byłem.
Aha, kiedy mnie tam zabierzesz?
Może kiedyś cię zabiorę.
Okej, dobra, co tam potrzeba?
No, przyjedź w jedno miejsce. Zaraz ci podeślę lokalizację.
No to daj mi Jeepsa, no. Jeepsa mi daj.
Dobra, no.
Zaraz będę elo.
Dobra, dobra.
Dobra, więc co? Poczekamy na Jeepsa i zobaczymy już na miejscu. Dobra, jesteśmy gdzieś w pobliżu, z tego co pamiętam. Gdzieś tu sobie kazał przyjechać, nie wiem po co. Co mniej więcej tak to wygląda. Więc właśnie teraz tutaj skręcić sobie będziemy. A po co my tu w ogóle mamy w ogóle przyjechać na farmę? Okej. Ale nam też chyba widzę jego auto. No, co tam?
Witam cię, Lukasie. Dawno się nie widzieliśmy, co? <laughs>
Można tak to nazwać. Teraz co tam potrzebujesz? Tak kazałeś mi tu przyjechać.
Co? Zlecenie zabójstwa mam dla ciebie.
Okej, okej.
Tak.
A dlaczego w takim miejscu się spotykamy?
O, dlaczego w takim miejscu się spotykamy?
No.
Tutaj niedaleko będzie.
Co będzie? No to ciekawie, gadka się klei.
Proszę bardzo, wyciągaj, wyciągaj snajperkę.
A co to?
Snajperka. Naboje też do niej. No.
Uuu.
Tak. No, więc szybko schowaj sobie do Supry.
Jeden napój. Nabój tylko.
Znaczy, no, schowaj tutaj, bo jedziesz ze mną. Szybko nie możesz się dawać no.
Z tobą jadę?
Tak.
To jakaś zamknę bagażnik ci.
Tylko dobra, zamknij, no.
Teraz dostaliśmy snajperkę. Ciekawie, ciekawie. No i co? Ty kurwo, płacisz za naprawę.
Tak i tak ci płacę, że ten.
Dobra, no po co, no, snajperka i tak dalej.
Że...
No jedno ammo, dlaczego tylko jedno?
No, snajperka, no. No masz nie spudłować, tyle ci powiem.
A jakbym spudłował?
To dostajesz kulkę w patelnię.
A, no to ciekawie. Dobra, widzę, że ten. Jest fajnie zimno, okno sobie otworzyłem.
Powiem tak.
Ale dobra, kiedy, co, jak i ile dostanę wynagrodzenia?
Tak. Tutaj? No wiesz, tutaj jakbym chciał sobie jakiegoś hitmana zatrudnić, to bym musiał mu zapłacić bańkę.
No.
Tobie dam
O, to mi zapłacisz pół bańki.
100 koła.
I zabierzesz mnie za kilka dni do Liberty.
Za dokładnie 3 tygodnie.
O, czyli coś jest w planach, dobra. Czyli 100 no dobra, dobra, no. To jeszcze muszę sobie celownik. Masz do niej celownik jakiś?
Celownik? No przecież jest.
No. Nie, nie ma, nie ma. Dobra, później tam jeszcze ten.
Dobra. Powiem ci tak. Wchodzisz sobie na tą górę.
Jaką?
Przejedziemy sobie tutaj na tą, co jest.
No.
Musisz się ustawić dobrze. Na razie sobie popatrz, bo spotkanie jest o 19, dokładnie 19:30.
Mhm.
Ja z nim będę na tym molo. Sobie stał.
Jakim o tamtym.
Gdzieś na końcu, bo on łodzią przyjedzie. Znaczy przypłynie bardziej.
Dobra, dobra, dobra.
Więc tak, ustaw się w jakimś miejscu, nie wiem, tam przed nami jest góra, ta już Chiliad zahacza.
No, widzę ją, no.
Więc tam możesz sobie gdzieś stanąć. Masz tam lunetę tą zaawansowaną z lepszym zbliżeniem, więc będziesz wszystko widział.
Mhm. No i co dalej?
Masz tam też tryb noktowizję, jakbyś chciał, więc jak będzie ciemno, to spokojnie go trafisz.
No, dobra, no. Ale dojdźmy do rzeczy.
No.
Po co, gdzie? Po co w ogóle to ci?
Po co? Żeby osłabić Liberty.
Ło. Liberty teraz kierujesz?
Tak.
No to co ja mogę rzecz? Nie wiem. Wróćmy może po moją Suprę. Poczekamy do wieczorka.
A, zamienię się.
Dasz mi info, kiedy mam się ustawić na górce. I pif paf.
No oczywiście. To wracamy po twoją suprę.
Po zabójstwie gdzie się spotykamy?
Po zabójstwie? Wchodzisz szybko do mnie. Ja cię podwiozę pod tą górę autem. Ja szybko po ciebie jadę.
Dobra, to dobra.
I jedziesz po suprę.
Zawieź mnie, poczekaj, zawieź mnie po Suprę. Ja sobie wrócę do domu i zgarniesz mnie z mojej chaty. Wiesz, gdzie mieszkam?
Tak.
Ty, a wiesz, co się dzieje z Blake'iem? Ostatnio go nie ma.
Z Blake'iem?
No.
I wiesz co? Przez to, co ostatnio się działo, to nawet z nim kontaktu nie miałem.
A. Czyli w sumie dalej nie wiem, co z nim jest. Dobra, wyrąbane, wróć po Suprę.
Co jadę? Jadę ci po tą Suprę, nie bój żaby.
Podejrzewam, jedź po moją Suprę. Nie zgubiłeś się?
No.
Trochę się zgubiłem.
No tak. Wielki Shadow się gubi, jak musi wrócić po auto.
Troszeczkę. No po co ci to auto? A ja wiem, patrz, ja się nie zgubiłem. Ja bym się zgubił.
Patrz.
Ja bym się zgubił. Człowieku, masz tu swoją suprę.
To stój. Dobra, to podjedź wieczorem pod mój dom i się spotkamy.
No. Tak, wyślij lokację.
Dobra, no. Dobra, widzowie. Kurde. Dostaliśmy ze snajperkę od niego. I musimy zamordować typa za 100k, co jest naprawdę dobrą ceną. To są zapięte. Dobra, mam. I no co w sumie, widzowie. Dostajemy 100k i za 3 tygodnie weźmie nas do Liberty, co jest naprawdę fajne, bo no Liberty, piękne miasto, każdy chciałby tam pojechać. I szczególnie jeśli chodzi o jakiś tam większy zarobek, bo tutaj fajnie da się zarabiać, ale nie tak jakbym ja chciał, widzowie, jakby Lukas chciał, więc jedziemy za nami Shadow w swoim śmiesznym aucie. Nie dogoni nas. Więc co widzowie, zmierzamy do miasta, do naszej chaty i zobaczymy się wieczorem, jak Shadow będzie, ale jest daleko w ogóle, będzie pod nas podjeżdżał. Dobra, widzowie, czekamy na Shadowa dalej. Mamy widzowie jakąś bandamę chyba fioletową w kolorze chyba lasu, widzowie. No i co widzowie, trzeba... O, w ogóle chyba Shadow pojechał, nawet nie słyszałem kiedy, więc... Pora chyba do niego zejść. Więc biegniemy widzowie do niego. Witam.
O, witam, witam, powiem ci tak.
No.
Fajna chata, fajna.
Wiem.
Powiem ci tak, może zrób sobie to jakąś siłownię, bo marnie trochę wyglądasz.
Powtórz.
Patrz, ile masz tu, ile masz tu przestrzeni, pa. Tu sobie jakąś sztangę byś ten, ławeczka jakaś coś.
Tora, narzekasz mu.
Do dipów jakieś rzeczy.
No. Tylko byś narzekał.
Zdecyduj się, jaki kolor nosisz. Zielony. Tu teraz fioletowy.
No ale... No dobra, narzekasz, dobra. Jedź na tą miejscówkę. Ja tam sobie na górkę pójdę i no, będzie trzeba go kropnąć chyba.
No, nie ma innego wyjścia, jeśli chcemy mieć dobre życie w Liberty, bez troski, bez
No to.
niczego. Powiem ci tak, zbliża się koniec pewnej ery.
Dobra, no to w sumie... Okej, to jest ciekawe. No ale dobra, co ci mogę powiedzieć? No jedź. No i tyle, jedź po prostu z miejsca. A my co widzowie, zobaczymy się już, jak będziemy. Daleko jeszcze?
Chwila, tutaj już jesteśmy.
Dobra.
Tutaj sobie już stanąć.
Dobra, ja sobie wysiądę. Stój.
Ta góra, co jest przed nami na lewo, albo ta na Gilead.
Wiem, pa.
Dobra.
Dobra, widzowie. Dziś gościu motorkiem, ale raczej bezproblemowy. Po prostu.
A skąd może wiedzieć, że przez to, że biegniemy na górkę, chcemy zastrzelić człowieka. Co oczywiście zrobimy już zaraz. Trzeba dobrze się widzowie ustawić. Tutaj obok krzaczka. Dobra, wyciągamy. Widzowie, wyciągamy to. Pyk, obok krzaczka, widzowie. Tak podejdziemy więcej widzieć. Oj, czekamy, widzowie. Shadow idzie. Shadowa nie chcemy, widzowie, chyba kropnąć jeszcze. Ale tamtego mógłbym, widzowie, już teraz spróbować, ale nie chcę spróbować. Jak teraz spróbował, to mógłby być, widzowie, klaps. Jest trochę, widzowie, na widoku, ale cóż, takie życie. Musimy poczekać, widzowie, aż oni sobie staną w miejscu. Oni będą, widzę, ciągle chodzić, a to jest niestety niefajne. Kurde, widzowie, czemu oni nie mogą stanąć na chwilę? Kurde. Jezu, widzowie, jakby oni na chwilę nie mogli stanąć. Jakby, widzowie, naprawdę oni jakby na chwilę stanęli. Jakby oni, widzowie, na chwilę stanęli, to już bym pewnie miał ich na celowniku. Dobra, widzowie. Dobra, dobra. Gość się ciągle rusza. Nie widzę, nie teraz. Też nie teraz. Dobra, widzowie. Próbujemy. Jeden dobry, widzowie, strzał. Kurde, widzowie. Dobra, widzowie. Chyba się udało. Stój, widzowie, zbiegnąć i nic sobie nie zrobić. Co jest najtrudniejszym zadaniem. Na wszelki wypadek, widzowie, wyciągnę pistolet. Jakby tu ktoś był. Jeden poszkodowany mniej. Halo, biegnę do ciebie.
Gratuluję dobrej roboty.
Ja czekam na moje 100K i wyjazd do Liberty. Na razie czekamy, teraz skropnąć jeszcze go. Pif paf, wsiadaj. My.
Tak.
Aj.
Weź tam napisz do mechanika, aby wziął ludzi i posprzątał.
No, zaraz później mu napiszę.
No, jak się strzelało?
Ciekawe doświadczenie ci powiem.
Odrzut ma mocny, co?
No. Ale no, wiesz, doświadczenie doświadczeniem. Teraz czekam na moją, no w sumie moje dwie nagrody.
Ja na twoje dwie nagrody. No, za 3 tygodnie, czyli no za taki prawie cały miesiąc tego Liberty
No to jest jedna nagroda, a druga obiecana.
pojedziemy. Tak. 100 koła.
No.
A co, na spokojnie.
A tak wiesz co, myślę, że to troszeczkę więcej dostaniesz.
Snajpę masz tutaj, odłożę ci do samochodu, ale ja czekam na moje 100K.
Dobra. Na spokojnie, mam tutaj w samochodzie. Wolny full.
To zatrzymaj się na boku i mi daj.
No dobrze, taki nachalny w pieniądze jesteś. No Boże.
Wiesz, lepiej mieć się niż nie mieć. Wolę mieć pieniądze już i mieć no skończone zlecenie niż nie mieć tych pieniędzy. Obiecane 100K, więc mają być obiecane 100K.
Sławka.
250?
Tak.
Dobra.
Za Silwę.
Moim zdaniem Sylwia była... No, co no dobra, uznajmy, no. No to co? Wjedź do domu, odwieź mnie. No i tyle.
No spokojnie. Już cię odwożę.
I pamiętaj o Liberty, będę ci o niej przypominał. Zawsze, gdzie się spotkamy.
Powiem tak, do Liberty pojedziesz. Musi wyślę ci ten bilet.
No, dobra. Ale co widzowie, udało się zlecenie od Shadowa, zabiliśmy gościa ze snajperki, choć trochę myszka ze mną nie współpracowała. Myślałem, że już nie trafiłem w głowę, ale widocznie trafiłem. No i co widzowie, dziękuję za oglądanie. Wpadajcie do Dienka. Wpadajcie do Fixona.
Będzie długa, długa podróż do tego Liberty.
Wpadajcie widzowie na serwer Fire, który tworzy razem z moim dobrym przyjacielem.
Ci powiem.
No i co widzowie, do następnego.